Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie filmik. <clears throat> Pojeździmy sobie tym tutaj naszym skaucikiem. Tym naszym tutaj wielkim pojazdem gąsienicowym. Tak jest, tak jest pojazd. I słuchajcie, na zamek musimy jechać. Zbadać zamek. Śledź. Gdzie jest zamek? Proszę bardzo, tu jest zamek i do niego trzeba się jakoś dostać. My jesteśmy teraz w bazie w górach. O tu. Więc najpierw pojedziemy sobie o tutaj tą drogą, ciach, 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 tu, do tej stacji głównej i tutaj spróbujemy przy okazji te cosie tutaj, wózeczki. Będziemy śledzić te wózeczki jeszcze. To będzie pierwsza sprawa, którą sobie spróbujemy zrobić. Jakoś tu się trzeba będzie dostać. O, tu jest wjazd. O, zobaczcie, tu można tędy śmignąć jakoś, mam nadzieję. Zobaczymy, jak to będzie w rzeczywistości wyglądało. Ale w mapie, no, wygląda obiecująco. Więc tutaj jedziemy na początek do kopalni soli, tu w prawo. Ciach, ciach, ciach. No i może tutaj tędy się śmigniemy jakoś. Może tędy śmigniemy jakoś, może tu na górę byłoby lepiej. O, tu na górę jest dobry pomysł. To nie będzie daleko. Dobra, jedziemy. Jedziemy zwiedzać. Jedziemy zwiedzać. Piękna muzyczka. Elegancko. Słoneczko, nie pada. Aż przyjemnie się jedzie. A później na zamek sobie pojedziemy. Jesteśmy na mapie Sunken, czyli zalana kopalnia. Po naszemu. Zobaczmy. Tu mieliśmy skręcić. I pomiędzy tymi skałami się tam dostać jakoś. Dobra. Taki firmowy wóz mamy. <laughs> Ja bym chciał mieć taką służbówkę, powiem wam. Chciałbym mieć taką służbówkę i taką robotę. Wziąłby sobie człowiek piesa i na ekspedycję by sobie pojechał. No i co, gdzie my tutaj wyjechaliśmy? Okej, elegancko. A teraz trzeba tam jakoś podjechać jeszcze. Przy okazji sobie odkryjemy trochę mapy. O. Ale zapieprza ten samochodzik. Ale wielka kopara, zobaczcie. Dobra, jest kopara. Zaraz koło tej kopary trzeba było się jakoś tam przebić. Do góry.
No i mamy pierwsze wózeczki. Mamy pierwsze wózeczki znalezione. Nawet sobie zrobimy skaner obiektów, proszę bardzo. Włączmy sobie w takim układzie zniszczone śledź. Otwórz. Do tych lokalizacji musimy dotrzeć. Wszystkich czterech. Jesteśmy w pierwszej. Druga, trzecia, no i czwarta tutaj. Tak po kolei. A jak tutaj jesteśmy... Gdzieś tutaj ta droga była. O właśnie, tu ona wiodła. I tu wiedzie droga na zamek. Więc co, jedziemy? Jedziemy, ominiemy to jakoś. Przejedziemy sobie tutaj pod górę. Do tej drogi. Dobra, do koparki trzeba dojechać na razie. Kamienie nas tutaj skutecznie próbują zablokować, żebyśmy nie przejechali. No ale cóż, my sobie poradzimy. Chyba że tutaj sobie zrobimy jakiś mały rock crawling. O, jest szansa pojechać w tą stronę, jakby się udało. No nie, to chyba nie jest najlepszy rock bouncer, powiem wam. Do tego, więc ten samochodzik chyba się nie nadaje specjalnie do tego, żeby nim się wspinać gdziekolwiek. No chociaż. No tak ślizga się na tych oponkach, na tych gąsienicach, więc nie będziemy tutaj marnować czasu. Nie ma to sensu żadnego. No niezła góra. Niezła góra, my musimy tam się dostać. W ogóle niezła miejscówka, co? Kurczę, ładnie tu jest. I te widoczki. Coś pięknego. No ładna jest ta gra, powiem. Lecimy. Lecimy w dół. Mam nadzieję, że nie na łeb, na szyję.
Realizują nam się wnioski o infrastrukturę, super. Mamy już 20 level, także tutaj już o level nie walczymy. Teraz przydadzą nam się jakieś pieniążki. Ostatnio wydaliśmy na nowego koczownika. Także mamy nowy sprzęt mamy. Ja wam jeszcze pokażę może przy jakiejś tam innej okazji, albo zapraszam na live'iki. Sobie koczownikiem pojeździmy może. Użyjemy go, zobaczymy, jak tam się będzie sprawdzało. No i co, tu pod górę by wypadało jakoś podjechać chyba, nie? Jak to się tutaj jechało? No właśnie, tu pod górę, koło skał. No i tędy spróbujemy podjechać na Zamczycho. Główny cel dzisiaj dla nas jest Zamczycho. Te lokalizacje to ja tak włączyłem tylko pobocznie, no bo tutaj to jest pierwsze miejsce, do którego możemy się, no w miarę blisko jest, więc możemy się do niego od razu przy okazji dostać. No jak w Expedition, nie? Tak bardzo podobnie jak w Expedition, tam też po drodze jadąc można różne zadania robić. Nie trzeba specjalnie do nich wracać, tylko można sprytnie sobie przygotować przed samym wyjazdem i sprzęt, i całe wszystko, co jest nam potrzebne, i odpowiednią maszynę do tego, samochód odpowiedni do tego. No i można po prostu sobie pojechać i zrobić kilka misji po drodze. Nie trzeba się do nich wracać, no i wtedy to szybciutko, fajnie idzie. No taki dzisiaj mamy sprzęt. Postanowiłem wam pokazać, jak się skautuje na gąsienicach. <clears throat> Ja dużo jeżdżę sprzętem gąsienicowym tutaj w tej grze, bardzo mi się podoba, jak on tutaj pracuje, jak on tutaj się zachowuje, także jak najbardziej. Jak najbardziej.
No i właśnie do takiej ekspedycji, gdzie tutaj jedziemy na sam koniec mapy. Oj, coś się wydarzyło z moim kontrolerkiem. Wyłączył mi się kontrolerek z jakiegoś powodu. Niewiadomego mi. To dziwne. No trudno, podepniemy się. O, tu już jest koniec mapy. Oślepił nas koniec mapy, właśnie. Ale to nic, jedziemy dalej. Dobra. Jesteśmy przy wejściu do kopalni. No, jakieś zawsze coś musi mi przeszkadzać, ja nie wiem. Okej. Mieliśmy jechać do zamku, który jest tutaj. A my znajdujemy się tu. Więc dalej wzdłuż. Dalej wzdłuż. Zwiedzamy i przy okazji zrobimy to. O, to zrobimy. Przy okazji te wagoniki zobaczymy. One są tutaj już za rogiem w zasadzie. O tu. Także wbijamy się tutaj na górę. Mamy Bajkała, jeszcze nie zdążyliśmy. Cały czas nam się tutaj świeci ten Bajkał. Jeszcze nie wsiedliśmy do niego nawet. No, poszło całkiem nieźle. Poszło całkiem sprawnie. Mamy kolejne wagoniki znalezione, jakby nam były potrzebne do czegokolwiek. To możemy je przetworzyć, jakby komuś się chciało tutaj z kopalni. Środka góry jakichś takich, o zobaczcie. Z takich gór tutaj wyrywać te wagoniki, żeby je przetworzyć. No nie wiem, czy to ma sens, no. Masakra, po prostu masakra.
Ach ja. Kolejna miejscówka jest zaraz tutaj blisko. I trzeba podjechać pod górę, koło tego prądu. Do tego prądu też będziemy musieli się udać, żeby tutaj doprowadzić w ogóle prąd. Zacznijmy od tego. No i kolejną miejscówkę mamy tu na górce. O tu, 115 metrów. Ale żeby tam wjechać, to musimy sobie zawinąć tędy. Też gdyby ktoś chciał się wspinać tutaj gdzieś po górach, tylko po to, żeby przyjechać sobie po wagoniki, no to zapraszam. Świetne miejsce na pozyskiwanie złomu, daleko od jakiejkolwiek bazy. No, fajne miejsce. No, płot się przewalił na nas. Dobra, są następne wagoniki. Kolejna piękna miejscówka, można sobie pooglądać widoczki. Jakby ktoś był fanem widoczków, no to może sobie tutaj pooglądać widoczki. Oj, tylko ciężko kamerę jest tutaj ustawić w związku z bliskością tych skał, które są zaraz obok. No ale zawsze można sobie jechać tutaj na góreczkę. Na przykład i z góry tą fabrykę pooglądać. Zobaczcie, tutaj to jest ta nasza fabryka, która... No musimy ją tutaj jakoś pouruchamiać, nie? No właśnie, taka miejscówka. Taka miejscówka. Ja lubię sobie te mapy oglądać tak z tej perspektywy właśnie takiej, o właśnie z takiej. Jak to jest pięknie po prostu. To jest coś, no tutaj jest nasz zamek. Tak w ogóle. Nasz zamek jest zaraz obok. Można sobie zrzucik zrobić, jakby ktoś chciał.
No jest okej. Jest naprawdę okej. Dobra, co, zjeżdżamy na dół. Zjeżdżamy na dół do zakładów, bo niekoniecznie. No, ale to jest całkiem, całkiem niezła perspektywa, wiecie, żeby tutaj drogę do zamku przeprowadzić. <laughs> Haha. No, może to tym lasem puścimy zaraz ekspedycję w ogóle, tu sobie podjadą. Ciach, ciach, ciach. Jedziemy na zamczysko. Jedziemy na zamczysko, tylko jak ja mam się na to zamczysko dostać? Holender. Tu, tu, tu. Aha, tutaj pod tą skałą, dobra. Dobra, dobra, już wiem. Już wiem. Spróbujemy, nie będziemy jechać tutaj. O, chociaż. Może spróbujmy sobie tak na hardkorze pójść. Przez te skały, zobaczymy, jak nam pójdzie. Będzie przygoda. Będzie przygoda, pojedziemy tędy. Może tędy rycerze jacyś jeździli tutaj do tego zamku. Przez te góry. Tak wygląda to na ubitą tą ziemię. Jedźmy zobaczyć. Haha. No niezła miejscówka. I stacja meteo jakaś jest. No właśnie, a my się musimy tutaj na dół dostać. Tędy o, jakoś. Ciach tu. Fajna droga w sumie, tu przez te góry. Moglibyśmy tę ekspedycję przeprowadzić, zamiast tutaj zapieprzać naokoło. No, może to zbudujemy, może wam pokażę, jak już zbuduję następnym razem.
I have word that the government is prioritizing pilot rescue operations, but they need a relief camp. And that means finding a good location for it. Looking at the map, I see one promising spot. The charming Montevka Castle, built as a tourist trap. Feel free to check it out. From what I hear, it's a sight to behold. At least on par with the world's biggest ball of twine. Wish I could be there with you to see it.
Maybe one day.
Jeszcze przełączymy sobie zadanie. Jedziemy zbadać zamek. No i dobra. Jesteśmy na zamku. Jesteśmy na zamku, zbadaliśmy zamek. I co? I zostały nam w zasadzie jedne wagoniki jeszcze. 185 metrów stąd. Tylko jakoś tak na dół. Trzeba byłoby się tam bujnąć o tu z górki. I tak właśnie zrobimy. I tak właśnie zrobimy. Może się bujniemy tam na dół. O ile stąd wyjadę. O, bo mnie kamień próbował zatrzymać, skubany. Fajnie się tym skręca. On się skręca praktycznie w miejscu, więc wiecie. Tylko że ja już teraz to nie widzę drogi. Aha, dobrze, przed siebie. Przy tych warunkach pogodowych to już nie wiadomo, gdzie człowiek jedzie w ogóle. No, dobra. Ciężko było wykręcić, ale dobra, jakoś poszło. No i taki był ładny, słoneczny dzień i cholera. Znowu się zepsuła pogoda, znowu nam tu leje. Ale to nic, poradzimy sobie i z tym.
Mamy ostatnią miejscówkę. Ostatnia miejscówka z wagonikami zaliczona. No i wisimy na wagonikach. Wjechał człowiek na wagoniki.
No one's going to miss that scrap metal. I'm sure you can use it for something important.
Można tu się przypiąć wyciągarką gdzieś? Nie, nie można. Nie ma wyciągarki nigdzie, nie? No jest wyciągarka. Gdzieś tam można było się przypiąć. No dobra. No dobra. Stąd się scholujemy na bazę jakąś. Tu jesteśmy. Mam odsłonięty tą część. Tu jeszcze nas czeka baza niedługo do zrobienia, ale na razie się do bazy w górach ściągniemy. A stamtąd jeszcze ostatni rzut okiem na te nasze fantastyczne maszyny. No ładnie ta gra wygląda. Ładnie ta gra wygląda, powiem. Fantastycznie to wygląda. Search and Recovery. No dobra, dziękuję Wam za oglądanie. Tak mamy zaliczony zamek i kolejne zadanka. Wracamy do centrum. Misja zakończona, jedna, druga. Wracamy do centrum. Akceptuj. No i pokażę Wam, co tam mamy zrobione i zapraszam Was na live'iki. I już niedługo kolejne części naszego Roadcrafta. Bo już tutaj coraz bliżej jesteśmy koło geotermii, więc chcielibyśmy odblokować geotermię. No. Dziękuję Wam. Do zobaczenia. Hej, hej.